Dzieci, albo myślicie, że jestem głupi, albo mnie nie szanujecie.
Lub to i to.
Dzięki, kochanie, dam radę. Ten telewizor działał, kiedy opuszczałem sklep, a ja go na pewno nie zepsułem. To któreś z was?
A ktokolwiek to był, chcę, żeby wiedział, że dzięki niemu wasz ojciec poszedł do tego sklepu i zrobił z siebie głupka.
No okej, Su, dziękuję.
Nie, niech to usłyszą. Wasz biedny ojciec wyszedł przez was na kompletnego wariata.
Jezu Chryste, Su!
A teraz musi oglądać walkę u Wika i stanie się pośmiewiskiem całej okolicy.
Wystarczy! Nikt nie opuści tej kanapy, póki nie usłyszę, kto to był. Ty zepsułaś mi telewizor?
To nie ja, tatusiu kochany.
Oj, wiem, że nie ty, księżniczko. Możesz iść.
Dasz mi pieniążki na lody?
Nie mam drobnych. Zepsułeś mi telewizor?
Nie!
Zepsułeś mi telewizor?
Nie!
On mi zepsuł telewizor?
Nie!
On mi zepsuł telewizor?
Nie!
Kto mi zepsuł telewizor?
Nie wiemy!
Jeden z was jest kłamcą. Jesteś kłamcą?
Nie zrobiliśmy tego!
No dobrze, tego właśnie chcecie? Świetnie. Posiedzimy tu cały dzień, aż któryś z was okaże nam szacunek i się wreszcie przyzna.
Tato? To ja! Ja zepsułem twój telewizor.
To ty?
Tak, to ja!
Aha! Wiedziałem! Jak?
Nalałem do niego wody.
Nalałeś wody? Po jaką cholerę nalałeś do niego wody? Powiem ci dlaczego! Ponieważ brak ci szacunku. Oto dlaczego!
No tak? No to wiesz co, geniuszu? Nie zrobiłem tego!
Nie.
Hej, jestem matką, która właśnie urodziła dwie córki w domu.
Giń poczwaro, choć jesteś ładniejsza ode mnie, to ja muszę być pięknością tej serii.
Ała, zostaw mnie, tapeciaro.
Wow, te dzieci potrafią stać, chodzić i mówić dobrze po polsku. Za parę lat będą Einsteinami. Pa skarby moje, już nigdy nie wrócę, bo i tak wasza matka zabiłaby mnie za parę sekund.
To nieprawda.
A ten nóż to niby sam tam się znalazł.
O nie, przyłapały mnie dwa parusekundowe dzieci.
Parę lat później.
Nie rozumiem tu czegoś, masz kasy tyle, że stać by ci było na trzy pokojówki, a i tak to ja muszę sprzątać cały dom, nawet jak jest czysty.
Zamknij się, bachorze, czemu nie możesz być jak twoja siostra?
Bo nie jestem, nie byłam i nigdy nie będę tapeciarą waszego pokroju.
Chwilę później.
Jedziemy do galerii handlowej, możesz jechać z nami.
Chcę to i to, to i to i to i tą mangę.
To jest przecież Boku no Pico.
No jasne, że ci kupię.
Ale to jest paskudne, zboczone yaoi hentai.
W ogóle nie wiem, co tu robię, ale to będzie kosztować tak z 2000, bo to ubrania VIP.
Dziewczynki, wiejemy.
Trzeba zapłacić.
Stać. Policja.
Matka, skąd bierzesz te miecze?
Spod sutanny pewnie.
Następnego dnia.
Paziemniaczku ty mój, będę tęsknić, przynieś mi same szóstki.
B R B R B R B R B R B R B R B R B R B R B R B R B R.
O, ale fajna kiecka i make-up, czy będziesz moją byfyfy mimo tego, że nawet się nie znamy?
Ok, będę twoją byfyfy, tamte coś to twoja sis.
Nie znam nawet tej brzyduli.
Matka się pyta, czy wzięłaś śniadanie, bo jak nie, to mam ci oddać swoje.
Nie znam cię nawet, kretynko, i odwal się ode mnie albo zadzwonię po gliny.
Ła,
A ona nas bije.
Co tu się do stu niegrzecznych uczniów dzieje?
Ona nas pobiła.
One kłamią, to farba.
Bardzo nas boli.
One kłamią, to farba.
Niech pani dzwoni po karetkę.
Ile razy mam mówić, że to farba?
Czekaj, sprawdzę, to masz rację, to farba, a ja nie wiem, czemu się uśmiecham, pomocy.
Po wizycie Dziuni pierwszej i Dziuni drugiej u dyrektora.
Ojejku, jaki ładny chłopiec, on musi być nasz na wieki. Nie uciekaj od naszej miłości, skarbie.
Pomocy, gonią mnie dwie yandere wariatki. Pomóż mi się schować, one są straszne.
Straszne to dopiero jest mieszkać z jedną z nich jak ja.
I od tego momentu chłopiec kochał dziewczynę, a dziewczyna chłopca. Chodzi mi o tą blondynę.
Ja go nie kocham.
Wybacz mi, ale tak jest w scenariuszu i zaraz macie się pocałować i wziąć ślub, a jeśli tego nie zrobicie, to was zjem.
Ten scenariusz to gówno.
I ty też?
Walić to, że mamy 10 lat i bierzemy ślub, kocham cię i chcę spędzić z tobą resztę życia.
Hej, to ja z pierwszej części, no wiecie, ta niechciana, niestety nie zostałam nazwana w tamtym odcinku, za mną siedzi mój mąż, również bezimienny.
Chodź kochanie, będą mówić, kto dostał się do laboratorium strachu.
Ty nic nie robisz, tylko cały dzień oglądasz te durne sprawy, czy jak to się nazywa.
Chodź zobaczyć, bo może twoja siostrzyczka tam się dostała.
Hej, niedawno prowadziłam badania nad szczepionką na raka, ale gdy mi się nie udało, zaczęłam robić eksperymenty na ludziach. Co do tego serialu wylosowałam 10 ludzi z całego świata i bez ich zgody będę ich torturować. Mai Senpai.
Ej no co mi przełączasz w połowie na anime no.
A teraz osoby, które wylosowałam: Sweet Unicorn Kawaii Little bla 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 Girls Gacha Grama pochodzi z Brytanii, Saki z Japonii, Bango z Afryki i bezimienna niechciana córka z Polski, aby było śmieszniej to i również jej siostra.
Nie, nie, nie i nie, to jest sfałszowane, ja nie chcę.
Spokojnie kochana, nic ci się nie stanie, a teraz sio hehehehe, telewizor tylko dla mnie.
Ale zbrzydłaś.
I wzajemnie. O hej, to ty jesteś ta from Japan, I'm so happy, że mogę poznać kogoś z Japonii.
Ale Nihon to wcale nie taki fajny kraj.
What? I love Japan, Anglia jest słaba.
Polska jest słaba.
Chłe chłe chłe, Afryka is the best.
A teraz klasycznie zmienię wam ciuchy i fryzury.
A to nie miały być tortury i eksperymenty? To jest chyba dziwny top model.
Unga dunga bizu bizu bamgo ładny thank you. Tak na marginesie, co bunga móc robić sam z pięcioma dziewczynami.
Moje kimono. Baka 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 baka.
Oh seriously, nie umiesz udawać Japończyka.
A ty nie umiesz udawać Anglika.
Spełnił się mój największy koszmar, wyglądam jak moja mama.
Ty już jesteś tak brzydka, że nie idzie cię bardziej oszpecić, a nie czekaj hehehe.
Zabijcie mnie.
Ciebie zostawiam na Syberii na 2 dni, ciebie wywożę do Rosji na 3 dni, ty będziesz tu bez jedzenia na tydzień. Zamykam cię z siostrą na godzinę.
Ta dziewczyna jest za ładna jak na moją siostrę.
Wyglądam tak normalnie. I tak brzydko.
Po pewnym czasie. Zobaczmy co u uczestników.